Witam Cię serdecznie na tym kanale. Chcę Wam opowiedzieć o Stanach Zjednoczonych i o tym wszystkim, co ja tutaj robię. W sumie nie o wszystkim Wam opowiem, bo trochę prywatności zostawić sobie muszę, prawda? I chcę, żebyście byli moimi oczami i zobaczyli, jak to wszystko wyglądało. Jesteście gotowi na 3-miesięczną podróż w czasie? Dokładnie we wrześniu przyjechałam do Stanów Zjednoczonych, by zacząć pracę jako au pair. Zrobiłam sobie taką jednoroczną przerwę, że tak powiem. Postanowiłam się zresetować i opowiem Wam, dlaczego twierdzę, że warto wychodzić ze swojej strefy komfortu i robić takie szalone rzeczy, albo nawet czasem nieprzemyślane. Jeśli chodzi o to, co teraz jest, to ja to traktuję jak... To jest taka linia czasu i tutaj, i tutaj, tam wszystko sobie tak leci. To jest moje życie, kiedy mieszkam w Polsce. Jakby moje życie posiada w sobie taki podpoziom, albo taki nadpoziom, taki roczny extra level, coś takiego. No i mam sobie ten extra level, który tak tutaj jest ponad, o, że tak powiem. I to jest ten extra level, kiedy ja jestem w Stanach i kiedy mogę robić naprawdę wszystko, co chcę. Ja nie żartuję. No ale oczywiście trochę mnie to kosztowało i wychodziłam ze swojej strefy komfortu multum razy. To wtedy nadchodzi taki czas, kiedy mogę korzystać z wszystkiego, co tutaj mi to daje, to otoczenie. Bo tylko wtedy wydaje mi się, że możemy doskonalać siebie i jakby kształtować całą swoją osobowość. Pod tym względem wyjazd, obojętnie gdzie w sumie, jest dobry. Człowiek dopiero uczy się siebie, kiedy jest sam i kiedy nie ma wokół w swoim otoczeniu ludzi, których zna. Po liceum większość z nas tak naprawdę mieszka cały czas z rodzicami, no prawda? No ja tak mieszkałam przez całe liceum. Wszędzie było: mama, co będzie na obiad? Mamo, a zrobiłaś pranie moich czarnych rzeczy? Mamo! No ale mojej mamy tutaj nie ma. Nie ma mi kto pomóc, nie ma mi kto przytulić, bo jak mi było źle, to się tuliłam do mamy. A tutaj teraz tak.
Mom? Dad?
Kota czasem przytulam. Ale chyba już mnie nie lubi przez to. No ale mniejsza. Chodzi o to, że wydoroślałam, że tak powiem. I to jest fajne. Przed wyjazdem wydawało mi się, że fajnie, tam dam sobie radę, nie? Czemu nie? Język znam, nawet dobrze. Tak mi się wydawało. Przychodzisz, słyszysz ten amerykański, który brzmi I takie: Pani z angielskiego, czego mnie pani nauczyła? Dziękuję. Nie no, żartuję, aż tak źle nie było, ale był szok i na początku naprawdę bałam się mówić. Także te pierwsze 2 tygodnie to były takie naprawdę na otwarcie się, na otworzenie uszu i takie okej, języku, ja chcę cię zrozumieć, bo ja przecież cię umiem, czemu ja ciebie nie rozumiem? Tak. Pierwsze miesiące, tygodnie to były na to, żeby też przystosować się do nowej rodziny, z którą tu zaczęłam współżyć. Dopiero kiedy ten język już się stał taki bardziej osłuchany, no to dopiero potem, tak kiedy to wszystko, co zaczyna nas tak bardzo dziwić i tak bardzo jest dla nas nowe, staje się coraz bardziej naturalne. Jak coś bardzo często widujemy, to potem zaczynamy nawet to lubić, przyzwyczajać się i trzeba było wejść w nową rutynę. A wejście w nowe przyzwyczajenia, to się robiło latami, no było ciężkie. Jeśli przeżyjecie te 4-3 miesiące takiego ze swoim życiem, to potem jest takie okej, uporządkowane i teraz mogę robić to, mogę iść tam, mogę jechać tu, tutaj poznałam tego, to kontakty się aktualnią i jest takie podoba mi się. Porównując siebie z przed wyjazdu w pierwszych tygodniach na przykład teraz. Nie boję się mówić tego, co czuję, nie boję się mówić tego, co myślę, nawet jeżeli ktoś może mieć inne zdanie. To jest fajne w Amerykanach, nauczyli mnie tego. Takie mikro samolubność połączoną z taką pozytywną pewnością siebie, która daje drugim taką pozytywną emocję. Nie wiem, jak to powiedzieć, żeby to nie zabrzmiało jakoś dziwnie, bo my Polacy mamy taki kompleks, że jak widzimy, że osoba jest pewna siebie, to od razu jest, no, ta to pewnie kupę kasy ma. <laughs> Sra wyżej niż w dupę ma. Ale jeśli ktoś nie weźmie życia w swoje ręce, to no, będzie mógł tak sobie siedzieć jak taki Kowalski, tak, no, kiedyś zrobię, no, ale to musi mi się udać, to ja muszę mieć szczęście. Także wiecie, o co chodzi. No nie warto czekać, warto coś zrobić ze swoim życiem. I tak jak to ten wyjazd dla mnie to była duża szansa i tak naprawdę była trochę nieprzemyślana, tak teraz myślę, że jest to najlepszy czas, miejsce, w którym mogłam się znaleźć. I jeśli po tych 4 miesiącach tak naprawdę szczerze się rozwinęłam, to boję się pomyśleć, co będzie po tym roku. Naprawdę. <laughs> I mówię to całkiem szczerze. Cieszę się, że doszłam do takiego momentu, kiedy mogę powiedzieć, że jestem dumna z tego, gdzie jestem. Nie wstydząc się i nie narzekając, że no, chcę do Polski w ogóle. Bo były takie chwile, kiedy czułam się źle ze sobą, że stwierdziłam, że mi się tutaj podoba. Czułam się, jakbym oszukiwała swój kraj, oszukiwała swoich znajomych I jakby złapała szansę, na którą tylko ja mogłam się załapać. Się czułam tak trochę dziwnie wyjątkowa. No nie jestem. Bo każdy z Was może wyjechać. Nawet faceci, serio. Jest coraz więcej bro au pair tutaj, jakkolwiek to brzmi, ale są. Jeśli chcecie podróżować, jeśli chcecie gdzieś wyjechać, jeśli dla Was podróż to rozwijanie się, tak jak dla mnie stało się to takim poznawaniem siebie, to czemu nie? Nie musi być koniecznie au pair, nie muszą być koniecznie Stany. Macie pełno możliwości. Żyjemy w takich czasach, że te możliwości mamy i warto z nich korzystać. Uwaga, teraz będzie coś obrzydliwego. Także możecie od razu wyłączyć. Pochwalę się moimi zdolnościami, a mianowicie postanowiłam pojeździć sobie na desce, w sensie na deskorolce.
She had a fail!
I just fall down and my butt is it.
Nowe doświadczenia bolą. Naprawdę bolą. Ale czegoś się na pewno przy tych bolączkach nauczymy. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie mojego pierwszego filmu. Cieszę się, że mogłam jakoś pomóc, albo przynajmniej urozmaicić Wam jakoś dzień, albo przynajmniej zmarnować Wam parę minut, ale bądź co bądź. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę dużo siły, motywacji, wiecie, takiego wszystkiego dobrego. No i do następnego może. Dziękuję, pa pa!